Z Ewangelii według świętego Marka. Z obłoku rozległ się głos: On jest moim synem umiłowanym, Jego słuchajcie. Dlaczego mamy słuchać Jezusa? Dlatego, że jest kochany przez Boga. Dlatego, że jest umiłowanym synem Boga. Gdyby był zwykłym nauczycielem, pięknoduchem, mądrym filozofem, świetnym prawodawcą, gdyby był kimś, kto świetnie sobie poradził jako krasomówca, gdyby był świetnym lekarzem, uzdrowicielem wybitnych talentów, moglibyśmy śmiało powiedzieć: niech inni cię słuchają, ja nie muszę. Ale ponieważ jest umiłowanym synem Ojca, mamy słuchać, bo tylko On ma słowo, które daje Boga. Do zobaczenia jutro.